Marzec 2026 roku może okazać się jednym z najważniejszych miesięcy dla milionów emerytów i rencistów w całej Polsce. Dlaczego? Ponieważ w jednym czasie pojawią się aż trzy istotne zmiany: wcześniejsze wypłaty świadczeń, coroczna waloryzacja emerytur oraz zapowiedź nowego dodatku dla wybranych seniorów. To nie są plotki ani domysły, to realne decyzje i mechanizmy, które już teraz warto dobrze zrozumieć, aby niczego nie przegapić i odpowiednio zaplanować swój budżet. Nazywam się Dawid i dziś wyjaśnię Wam dokładnie, co oznacza to dla Waszych pieniędzy, kiedy możecie spodziewać się przelewu i kto może zyskać najwięcej. Ale zanim przejdziemy dalej, muszę powiedzieć coś bardzo ważnego. Ten materiał trzeba obejrzeć do końca. Jeśli zobaczycie tylko połowę albo pominiecie fragment w środku, możecie nie zrozumieć kluczowych zasad dotyczących terminów wypłat, podwyżki świadczeń i ewentualnych warunków nowego dodatku. A tutaj naprawdę liczy się każdy szczegół. Zacznijmy od pierwszej kwestii. W marcu 2026 część emerytów otrzyma swoje pieniądze wcześniej niż zwykle. Jeśli wasz standardowy termin wypłaty przypada na dzień wolny od pracy ZUS, zgodnie z obowiązującą zasadą, przesuwa przelew na ostatni dzień roboczy przed weekendem lub świętem. Co to oznacza w praktyce? To oznacza, że środki mogą trafić na wasze konto nawet dzień lub dwa wcześniej. Czy to duża różnica? Dla wielu z was tak. To możliwość wcześniejszego opłacenia rachunków, spokojniejszych zakupów czy wykupienia leków bez stresu. Druga sprawa to marcowa waloryzacja, która co roku wchodzi w życie 1 marca. Obejmuje wszystkich emerytów i rencistów bez wyjątku. Wysokość podwyżki zależy od inflacji oraz części wzrostu wynagrodzeń w kraju. Oznacza to, że wasze świadczenia automatycznie wzrosną o ustalony procent. Nawet jeśli podwyżka wydaje się niewielka, w skali roku może oznaczać kilkaset złotych więcej w waszym budżecie. Czy te pieniądze mogą zrobić różnicę? Dla wielu seniorów ogromną. I wreszcie trzeci element, nowy dodatek, nad którym trwają prace. Kto może go otrzymać? Czy będzie przyznawany automatycznie, czy trzeba będzie złożyć wniosek? Czy obejmie osoby z najniższą emeryturą, czy może seniorów w określonym wieku? Właśnie te pytania budzą dziś największe zainteresowanie i niepokój. W dalszej części dokładnie omówię, co już wiadomo, na co trzeba uważać i jak się przygotować. Marzec 2026 to nie tylko zwykły miesiąc w kalendarzu. To realne zmiany w waszych finansach. Dlatego proszę was, zostańcie ze mną do końca tego nagrania, aby mieć pełny obraz sytuacji i nie przegapić żadnej ważnej informacji. Jeśli ten temat dotyczy was bezpośrednio, zostawcie łapkę w górę i udostępnijcie ten materiał innym seniorom. Razem możemy zadbać o to, by każdy wiedział, jakie prawa i możliwości mu przysługują. Marzec 2026 przynosi seniorom w całej Polsce naprawdę istotne zmiany, które mogą znacząco wpłynąć na codzienne życie i planowanie domowego budżetu. Jak już wspomniałem, najważniejsze kwestie to wcześniejsze wypłaty świadczeń, coroczna waloryzacja oraz nowy dodatek, który może trafić do części emerytów i rencistów. Wszystkie te elementy mają swoje konkretne mechanizmy, a zrozumienie ich krok po kroku pozwoli Wam nie tylko spokojnie zarządzać finansami, ale także wykorzystać każdą złotówkę w pełni.
Warto od razu zaznaczyć, że zmiany te nie dotyczą tylko jednej grupy emerytów. Każdy, kto otrzymuje świadczenia z ZUS, będzie miał z nimi do czynienia, choć skala korzyści może się różnić w zależności od indywidualnej sytuacji finansowej. Dawid, proszę Cię, zostańcie ze mną do końca, bo informacje zawarte w tym materiale są spójne i dopiero oglądając cały film zrozumiecie pełny obraz nadchodzących zmian. Pomiędzy poszczególnymi elementami pojawiają się także niuanse i szczegóły, które mogą decydować o tym, kto otrzyma wcześniejszą wypłatę, jak będzie liczona waloryzacja i kto faktycznie skorzysta z nowego dodatku, dlatego nie warto pomijać żadnego fragmentu. Zacznijmy od kwestii, która od zawsze budzi największe zainteresowanie – wcześniejszych wypłat emerytur i rent. Każdy, kto pobiera świadczenia z ZUS, zna swoje standardowe terminy. Najczęściej są to dni takie jak 1, 5, 10, 15, 20 lub 25 dnia miesiąca. W marcu 2026 roku ZUS przewiduje możliwość przyspieszenia wypłat w sytuacjach, gdy standardowy dzień przypada na weekend lub dzień ustawowo wolny od pracy. Dla przykładu, jeśli emerytura była zaplanowana na sobotę, przelew pojawi się na koncie już w piątek, co daje dodatkowy dzień do swobodnego korzystania z pieniędzy. To szczególnie ważne dla osób, które mają do opłacenia rachunki, wykup leków lub planują większe zakupy. Wcześniejsze środki mogą dać poczucie komfortu i spokoju. Co więcej, nic nie trzeba robić, aby otrzymać pieniądze wcześniej. System działa automatycznie, a ZUS sam przesyła przelewy na właściwe konta bankowe w wyznaczonym terminie. Nie ma potrzeby wypełniania dodatkowych formularzy ani wizyt w placówkach, wszystko odbywa się bez udziału emeryta. Ta wygoda jest szczególnie istotna dla seniorów, którzy chcą uniknąć stresu i niepotrzebnych formalności, a jednocześnie zależy im na terminowym dostępie do swoich pieniędzy. Kolejnym niezwykle ważnym tematem jest marcowa waloryzacja emerytur i rent, która wchodzi w życie 1 marca każdego roku. Mechanizm waloryzacji jest prosty w swojej idei, ale warto zrozumieć, jak dokładnie wpływa na wysokość świadczeń. ZUS bierze pod uwagę dwa główne wskaźniki: inflację z poprzedniego roku oraz wzrost wynagrodzeń wśród pracujących Polaków. Na podstawie tych danych wyliczany jest procent podwyżki, który zostanie zastosowany do wszystkich emerytur i rent, zarówno tych minimalnych, jak i wyższych. Nawet kilka procent podwyżki może oznaczać kilkadziesiąt złotych więcej miesięcznie, co w skali roku daje wymierną różnicę w domowym budżecie. Dla wielu seniorów jest to możliwość wykupienia dodatkowych leków, spokojniejszego planowania wydatków czy zrobienia drobnych przyjemności, które wcześniej były odkładane. Ważne jest, aby pamiętać, że waloryzacja obejmuje każdego emeryta i rencistę, niezależnie od długości pobierania świadczenia czy wysokości dotychczasowej emerytury. To gwarantuje sprawiedliwość i pewność, że nikt nie pozostanie w tyle, a każdy otrzyma podwyżkę adekwatną do wskaźnika ogłoszonego przez rząd. Dawid, obserwujcie uważnie oficjalne komunikaty, ponieważ dokładna wysokość waloryzacji w 2026 roku zostanie podana przez ZUS w lutym, tuż przed jej wprowadzeniem.
Warto śledzić kanały informacyjne, aby być pewnym, że żadna ważna informacja Was nie ominie. Niemniej istotny jest temat nowego dodatku dla seniorów, który wciąż jest dopracowywany, ale już teraz wiadomo, że jego celem jest wsparcie najbardziej potrzebujących grup emerytów. Historia pokazuje, że podobne świadczenia w przeszłości były kierowane do osób z najniższymi emeryturami, seniorów w określonym wieku oraz tych, którzy znaleźli się w trudnej sytuacji finansowej. Ważne pytania dotyczą tego, kto faktycznie otrzyma dodatek, czy będzie wypłacany automatycznie, czy wymaga złożenia wniosku, a także jakie będą kryteria przyznawania. Na tym etapie warto być przygotowanym i wiedzieć, że ZUS będzie wysyłał oficjalne pisma i komunikaty, a każdy senior powinien sprawdzać swoją skrzynkę pocztową, konta bankowe oraz informacje na stronie ZUS. Regularne monitorowanie tych źródeł pozwoli uniknąć sytuacji, w której świadczenie zostanie przeoczone lub wypłata opóźniona. Dawid, zachęcam Was, abyście w razie potrzeby poprosili o pomoc członków rodziny, wnuków czy sąsiadów, którzy mogą pomóc w obsłudze komputera lub telefonu, co znacznie ułatwia dostęp do informacji. Warto też przypomnieć o bezpieczeństwie w kontaktach z ZUS i świadczeniami dodatkowymi. Niestety w Polsce pojawiają się przypadki oszustów podszywających się pod pracowników ZUS, oferujących pomoc w uzyskaniu świadczeń za opłatą. Nigdy nie przekazujcie pieniędzy na prywatne konta, kody przedpłacone ani gotówki. Wszystkie sprawy załatwia się wyłącznie w placówkach ZUS lub na oficjalnej stronie internetowej. Jeśli coś wydaje się zbyt piękne, aby było prawdziwe, najprawdopodobniej tak jest. Zachowanie ostrożności chroni wasze środki i pozwala spokojnie korzystać z nowych świadczeń. W marcu 2026 ZUS będzie wyjątkowo zajęty, ponieważ procesy związane z waloryzacją, wcześniejszymi wypłatami i nowym dodatkiem wymagają sporego wysiłku organizacyjnego. Dlatego jeśli planujecie wizytę w placówce, najlepiej umawiać się telefonicznie lub przychodzić wcześnie rano. W ten sposób unikniecie długich kolejek i stresu, a pracownicy ZUS będą mogli udzielić pełnych informacji. To także dobry moment, aby sprawdzić, czy wszystkie dane kontaktowe, numer konta bankowego i adres są aktualne, ponieważ jakiekolwiek nieścisłości mogą opóźnić wypłatę świadczeń lub komunikację w sprawie dodatków. Nie wszyscy seniorzy zdają sobie sprawę, że wcześniejsze wypłaty mogą naprawdę pomóc w lepszym zarządzaniu domowym budżetem. Wyobraźcie sobie sytuację, gdy standardowy termin wypłaty przypada na weekend, a wy pieniądze macie już w piątek. Możecie spokojnie zaplanować zakupy, opłacić rachunki czy wykupić leki bez pośpiechu i stresu. To także szansa na zrobienie drobnych przyjemności, na które wcześniej brakowało środków. W połączeniu z marcową waloryzacją, która automatycznie zwiększa wszystkie emerytury i renty, oznacza to realny wzrost dochodów w skali miesiąca i roku. Nawet kilka procent więcej w świadczeniu minimalnym daje konkretne kilkadziesiąt złotych ekstra, które mogą znacząco poprawić komfort życia. Dawid, musicie pamiętać, że waloryzacja dotyczy wszystkich, niezależnie od tego, jak długo pobieracie emeryturę czy jakie macie dotychczasowe świadczenie. To sprawiedliwy mechanizm, który gwarantuje, że nikt nie pozostaje w tyle.